Siema widzowie, witam serdecznie z tej strony Natural. Są ze mną moja świetna ekipa, tym razem jest ze mną Michał i DMG.
No dzień dobry.
Siemano.
W przeciwnej drużynie jest Pevor, Rysiu i Andrzej Wazon.
Elo.
Elo.
Widzowie, jeśli chcecie zobaczyć super rewanż, wejdźcie sobie do Dygasa.
Idę. Nie chcemy, nie chcemy.
Było wyśmienicie.
Teraz jest rewanż,
Jaki super rewanż.
Aha, teraz jest rewanż, no tak. Ale wejdźcie sobie i tak do Dygasa.
Tam był rewanż, teraz jest rewanż.
Kurwa, wziął się rewanż.
Zostawcie łapkę w górę, dajcie suba.
Nie, to jest debil, to jest debil. Nie, to jest debil, to jest debil.
To, resetujemy?
Dobra, ukradł mi moc. A, szuja, kurwa. Chłop mi ukradł moc, gówno miał. Trujący smok Rysiu, wyrzucanie broni, Andrzej Wazon.
Kradzież ammo ma i replikę. Ammo cofnąłem i replikę ma jeszcze Michał.
Ale ty możesz wszystko wyłączyć chyba, z tego co się orientuję.
No nie, no bo miałem kradzież mocy, zabrałem naturalowi.
No teraz to tak poklikam, tak o, se kliknę na wszelki wypadek, widzowie.
<laughs> I potem jego moc użyłem, żeby to je wyłączyć.
Łapkę w górę dajcie, suba zostawcie, wpadajcie
Aha.
Dupę umyjcie.
do chłopaków, jak zawsze. Nie, dupy nie musicie myć, bo dzisiaj tam nie wjeżdżam, ale jutro możecie już umyć, nie?
Pod B będzie.
A napisz Pevor wykrzyknik 3 dla testa.
No ale to nic nie daje, serio.
No nie.
Okej, bo kiedyś to tak działało, że 3 moce mogłem wyłączyć.
Ej, co oni tak długo się zbierają?
No tu się zbierają się u mnie, u mnie.
Zero ma, zero ma. Dobrze.
Jen, ale weszli ty.
Ja kurwa naleszcza.
Jak oni wam tam przeszli tym midem?
No mi nie przeszli mi tam, bo ja byłem gdzieś indziej, stary.
Kurwa, chciałem replikę postawić i patrzyłem w ziemię i mi wykurwił. Sfel.
Kurwa mać.
Góra, góra jeden, góra.
Ale tutaj jest zakręcone, nie? Wszystko.
Nie, chujowo postawione, nawet tego nie widzą, wiesz?
Ale chłopy jakie skupienie zrobili na cicho.
To jest, kurwa.
<laughs> Ja pierdzielę.
A.
Ej, nie no, ta mapa jest mega zakręcona, nie?
Ta na mapę zwal.
No stary, to jest wina mapy, nie internetu, pamiętaj.
No wolą na ciastka.
Wina mapy, nie internetu.
Na Dygasa wali, a potem na mapę.
Ej, dałem DMG heada, a miał 1 HP tylko, kurwa.
No bo dostałem 99 od Pevora.
Dobra, widzowie.
Jak zagramy tutaj Iko?
Trzeba... Nie będziemy iko grać, stary, no bez przesady.
Pod A lecą, dwóch pod A, dwóch pod A leci, dwóch pod A, jeden opóźniony, pod A lecą, pod A lecą, pod A lecą, kurwa.
Dobra.
Rozwiedli, jeden pod teraz od prawej, od lewej.
Rozwiedli się, rozwiedli się.
Tak, rozwiedliśmy się, to prawda.
Jeden side jest, ucieka przed molo.
Ta moja moc główna jest.
Dobra, wbił mi... Ach, chuj mu. Kurwa, przerębel. Jakimś... Piwnicą szedł w stronę B.
Cofa, cofa, cofa do nich.
Piwnicą w stronę B.
Kurwa, tu był, ja pierdolę.
Dzień dobry.
Chodź na A, chodź na B, chodź na B.
Dobrze, DMG, dobrze, DMG.
Akacza mamy, to już git.
Już nam idzie się kręci.
<laughs> W Peworach, nie wiem, czy go, chyba go nie obiłem. Ale tu jest mieszanka wedlowska na tej mapie tej.
Na B jest z paką. Kurwa, jebany Rysiu, a na niego zwróciłem uwagi, że to jest na tym. Nie, radar z wrogami miałem, wiesz, kurwa, i ciężko by się pogarnąć.
<laughs> To był.
O, chyba panowie chcą się odkuć.
Jebany.
Chyba panowie chcą się odkuć.
Nie, Pevora, kurwa, wjechałeś mu na ambicję, jak go rozpierdoliłeś,
To.
Nie no.
inwestycja de Rangeon.
<laughs> No dobra, to lecimy.
A to pokaż, że nie i się...
Masz koła.
Pirate Swap. Jest to strona do wymiany skinów z CS. Znudziły Ci się stare skiny, albo masz skiny, którymi już nie grasz. Za pomocą Pirate Swap możesz natychmiastowo i bezpiecznie wymienić swoje skiny na inne. Już po paru kliknięciach możesz cieszyć się nowym skinem w EQ. Dodatkowo, jeśli brakuje Ci budżetu do Twojego ulubionego skina, możesz również doładować konto używając sposobów takich jak Visa, Skrill, Blik, Bank, PayPal lub cryptocurrency. A co najlepsze, używając kodu NATURALEK dostaniesz 35% bonusu przy każdym doładowaniu. Głupi jest ten, kto nie skorzysta. Zapraszam na Pirate Swap.
I graj tylko kosą.
To nie witko muszę.
Nie no, Peworus sobie na spokojnie, ale to będzie dobrze, będzie dobrze.
Rysiu może cię kończyć.
O, mogę, no.
Ej, kurwa, ja
Wyrzuć bronię.
Kurwa, strzela na respie, kurwa, w nas chłop.
Ale się kurwa poryłem, nie?
Wyrzuć bronię, Rysiu, wyrzuć bronię, Rysiu, wyrzuć bronię, Rysiu, wyrzuć bronię, Rysiu.
Dobra.
Czemu wyrzuć bronię?
Ładują się, ładują się.
Ładują się, kurwa, stale.
Ładują się, ładują się, ładuj.
Stary się ładuje na sobie, chuj.
Kaszojada się ładują? Ja pierdolę znowu.
Dobra, git. 800 starczy, natural 700 i chuj.
Dobra, dobra. Git, git.
Jakiś flet z kotą jest.
Są tu, są tu.
Z niewidką.
Teraz trochę ammo mi brakuje, ale jest git.
Z niewidką mamy fleta jakiegoś tutaj, Rysia.
Mam tego.
A jest, faktycznie, z niewidką, no.
<laughs> Gdzie jest?
Kaszojada są naładowani tak, że chuj, nie?
<laughs>
Te uzdrawiające to trzeba ten znerfić.
No kurwa, muszę ich ciachać tak po trochu. Mat jebane, wypierdalaj musisz mnie gonić
Leżeć tam, kapciu.
<laughs>
kurwa.
<laughs>
A dostał 4 razy, dostał.
Coś tam dostał, coś tam dostał.
Coś tam ich ciachnąłem, ale za mocno się naładowali tego kaszojada.
<laughs> Nie byliśmy aż tak mocno naładowani, ale trochę byliśmy, stary, nie?
A ta mod jest przesadzona, nie? Imo.
No, nerfią spokojnie.
Ale przez to, że ona była bardzo długo i nikt o tym nie wiedział, dopiero na to wpadłem, kurwa.
Nie, ona była bardzo długo, bo ona nie działała też.
Ona zbugowana była, no.
No.
Tak, ona nie działa. O ja jebie, ale bomba.
Ale dostał pizdojeża tak zwanego tutaj, kurwa.
Już się wjebali pomiędzy wódka a zakąskę?
Ta, nam idzie, coś tam się zaszpąciło.
Ja pierdolę, ale mnie chłop zrył tutaj.
Tu nie idziemy, Rysiu.
Wazon, żyjesz?
Nie idziemy? Dobra, to nie idziemy.
Nie, nie, odlepiło mnie, wiesz?
O, odlepiło cię, okej. Tak nic nie powiedziałeś, stary, to...
No to jebłem ci, to jebłem, kurwa.
Wjebałeś się w pierdolnik, stary, i tyle, no.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy.
Plantuj.
Jebłem ci, to jebłem i tyle.
Na B plantują.
Plantiren rób, bo to i tak nie ma wiesz.
No i tak jesteś sam, Michał, więc...
A solo jestem, kurwa.
Plantuj.
Michał, defuj na raz.
Gdzie ty jest bombsite?
No tu masz życie, tu masz.
Oni nie wiedzą, co się dzieje, oni nawet nie wiedzą, co się dzieje, stary.
Śmiało.
Kombinują, kombinują.
Obsrani są, widzę, kurwa.
No są obstani.
Nie, Dygas przebiegł B i pyta się, gdzie jest bombsite.
Ale Dygasa odkleiło, nie wiesz, stary.
Po prostu to prawda.
Musi przykleić.
Ja ci powiem, którego pierwszego kosować.
Weź mu, Rychu, daj drabinę, co?
By się nakrył, tak?
<laughs>
To.
Ja ni chuja nie wiedziałem, gdzie tu iść w ogóle, kurwa.
Nie, ja też, stary, ta mapa jest wykwintnie porażona, że tak powiem, nie?
No to wina mapy, kurwa, dlatego dajmy im wygrać,
<laughs>
Ale natural nagrywa i otwiera, zobacz.
widzowie, tutaj.
No ale stary, to jest pierwsze 4 rundy, no to co to wiesz?
A mi się kręci w głowie, kurwa.
Wiesz, o co chodzi?
Dobra, ja gram bez pistola.
O!
O, no jest okej, no.
It's okay to be gay. Idę naturala zruchać.
No dawaj, jak tak dla siebie, stary.
Ale zjebałem.
Pod A1.
Zjebałeś?
No, spierdoliłem ostro.
Czemu?
Ale ciszę grają.
Ale flash.
A, bo znowu coś skupienie jakieś.
A tu już poncone tutaj.
Skupka.
Jeden tu.
Ja nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, nie rozumiem. On z jakiegoś gówna wyszedł, stary, jakiś
Pontiren tak zwany był zakręcony.
<laughs> Ta, bo te katakumby są...
katakumb.
Kurwa jebany! Co za cwel stoi pod tym A obsrany? Co za cwel?
Ja.
Dygas, kurwa. Siedział tak obsrany, a tam celowany, aż Rysiu zdążył przyjść, kurwa, pół mapy obiec.
A miałeś WH czy co?
Nie, miałem Zeusa i cię widziałem, jak mi ramieniem.
Aha, fajnie, szujo. Jeszcze mi broń wyrzucił, nie?
Taką szczelinę miałem i widziałem, że mi coś migło i patrzę, flash leci. Kurwa. I cały czas celuję.
Niesamowite tej.
Cały czas. Mówię, kurwa, powinien wyjść już.
Ciężka mapa, kurwa, ciężka mapa.
To ja myślałem, że masz WH i zaczekałem.
Chuj ciężka. Dla CT przejebana jest ta mapa.
Tak.
No można zakręcić śmigłem, można, nie ma co
To trzeba zamykać mordę.
Nie umiecie grać po CT, to my wam
gadać.
Zamknij mordę, kurwa.
pokażemy, my wam pokażemy.
Klub ta ci cipeczka, kurwa, jak cię walą w dupę koledzy, kurwa, w kolejarza.
Znacie natural, co?
Oni lubią na tym, a tam.
Plus W na A jest, kurwa.
Radujcie sobie.
Co za dziwka.
<laughs>
Jest tu gdzieś.
Dobrze.
Pevor pies leży.
Uważajcie na Rysia, nie?
Jeszcze Dygas był. Dygas, taki łysy murzyn to Dygas, nie?
Ten kaszojat z katakumb.
Dobra, wyrzucanie broni Rysiu na midzie i dojechał Sajta na A.
O, zdymany! Przez Rysia, przez Rysia.
Z katakumb pewnie gdzieś wyjdzie go gej.
Ojej. Ta, z kutasa.
<laughs>
Ja pierdel, DMG, ty jesteś, kurwa, porażony jakiś tej.
Unbelievable, kurwa. Ale on miał zero. On nie wyglądał w ogóle, jakby miał wyglądać.
Nie płacz, DMG, nie płacz. Miałeś globala podobno.
Ale ja nie trafiam w piksele.
<laughs> Ja pierdolę, ty łop.
Ale flash, kurwa.
Dobra, ty też jesteś kurwa akurat porażony jakiś trochę.
Ale coś tam dostał, kurwa, coś tam dostał kiepców, nie?
My sobie nie damy rady, kurwa.
Ej, nie no panowie, bo jest kurwa bad idea, kurwa, żeby to
<laughs>
Pada ja.
przegrać, nie? Naprawdę, to tak nie może kurwa być.
Ja nie wiem, co on tu zrobić.
Eko zagrajmy.
Tak zwane wrong places są, tak? Wrong
Wrong
Dobra, idę tak o.
places.
place'y.
Jest pizza.
Chodźcie, tylko jeden środek, jeden B, jeden A pewnie grają. Chodźmy na B.
Dobra.
Czyli idą na B.
Tylko nie tup, nie tup.
A nie, idą katakumbami, wiem, o co chodzi.
Ty, kurwa, ten coś tu jest nie działa, kurwa.
Czysto. Tu jest do lewej, tu będzie.
Znowu się na to wjebali, ta? Niesamowite, kurwa.
Został Polakiem, człowieku.
Jest tam.
A jebać takie, kurwa, co on jest?
A jebać tego, a jebać!
Nie, my też eko powinniśmy zagrać trochę.
Gdzie on jest?
Mamy teraz full ekonomię mamy cały czas.
Kurwa, gdzie on jest? Ty, on w katakumbach siedzi, kurwa. Plecy nam robi, plecy tu.
<laughs>
A, bo radar z nogami ma cel, dlatego, kurwa.
Dobra, natural, w tobie nadzieja. Jebaj tam ich, jebaj tam.
Dobrze.
Dobrze, jebaj psa. Plus W.
Ej, on...
Kurwa, jak tu ściwki stoją, kurwa! Nie no,
Co ty miałeś
Srani są wielkiego łużnika.
ej, nie no, panowie, kurwa, jest kicha osta, nie no, jak...
niby? Co ty miałeś?
Życie miał, życie.
Co Michał, kurwa?
Kicha osta, stary, kicha.
Ja.
Nie słyszałem.
Ja nie wiem, jak tu zagrać, stary, nawet.
Michał kichał, stary. No stary, pierdalają się.
Skichał się, skichał. No ja tam pierdolę. Ja pierdolę, czekam na Rysiu.
Mam inny pomysł, mam inny pomysł.
O, fajne mam. Jaki?
No to dawaj ten twój pomysł, stary.
Też mam okej w miarę. Tylko że za mały.
Ja seko gram i chuj.
Teraz tak, dwóch jest nam idzie. Znaczy jeden jest nam idzie i dwóch idzie A.
Daj mi, daj mi, daj mi.
Dwóch idzie A.
Daj mi, daj mi ten.
Oni wszyscy są pod A.
Na midzie jest Rysiu, to Pevor tam jest z wazonem jak chuj.
No.
Oni wszyscy pod A są.
Co ty DMG pierdolisz w ogóle?
Co? On pierdoli tak, że nie wiem.
Ja kurwa nie wiem, co się tu dzieje.
Natychmiast tak na midzie Pevor. Nie, ulepszony hejk.
Nam idzie DMG. Aj.
No i Rysiu kurwa z katakumb wyszedł.
No i pięknie. Ty masz wola i ty nie wiesz, kurwa, gdzie on jest.
Kloszard Ryszard, kurwa. Ryszard Kloszard, kurwa, wyszedł z katakumb, z podziemi,
On był na mnie, rozumiesz?
Co?
kurwa.
Ja sobie patrzyłem nawet pod siebie, mówię, dlaczego ta kropka taka czerwona?
Andrzej, dwóch na jednego macie, a ty shiftujesz, kurwa. Weź, ty się ocząśnij, kurwa.
Bo ja jestem profesjonalnym playerem.
Blackus, kurwa, patrz, pa, wjeżdża, jak do siebie, pa.
Jest, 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 wjeżdżam, wjazd.
Da, da, da.
Kurwa, biłem go.
O!
Dobrze.
Nie ten bombsite, natural, nie ten bombsite.
Ale chujowy spray poszedł.
No nie ten
Chuj
Co to za smok, kurwa?
bombsite.
ci w dupę.
<laughs> Ale
Trafiłem.
Co to za smok?
wmierzony był.
Pomagasz Grzesiowi, czy co?
Kurwa mać.
Ale debil, kurwa.
Nie wiem, tak o sobie rzuciłem, stary, żeby coś rzucić, no.
No właśnie, no. <laughs> Mogłeś sobie podejść na defa
Chciałem sobie coś rzucić, no.
Chciał zmylić przeciwnika.
go zostać ewentualnie. Nie wiem, kurwa, Konrad, Konrad.
Ja pierdolę, nie no.
Ocuśnij się, kurwa, proszę.
Dawno tak w dziurę nie dostaliśmy.
A gram Digla.
No, ale on jest tej poprzedni tak w dziurę.
Ja pierdolę, ten już oplął i digla gra.
Ja pierdolę, ja sprzedaję co kupiłem, bo to nie ma sensu, kurwa, jak dostaję taką supermoc. I chuj, idę full eko.
1A, 1 resp, 1B.
Ale Rysiu Digla gra spokojnie.
To też kupię dla beki.
Na spokojnie. Uważaj z tymi katakumbami, DMG, bo ten kurwa Diglet ci znowu tamtędy wypierdoli, kurwa.
No tam Rysiu to tam chodzi po tych kurwa szczujniach.
<laughs> Chłop Diglem gra niesamowite, kurwa.
Na moście, na górze jest.
Jakim kurwa moście.
Tam na A siedzi w tym kurwa rogu. No i widzisz?
No i kurwa w katakumbach teraz wazon i chuj.
<laughs>
Jeszcze katakumby DMG, katakumby DMG.
Babci szuka, kurwa. Babci szuka
Na spokojnie, na
Nie,
i chuj.
spokojnie.
tam nie ma, odpierdol się.
Dobra, Pevor, na spokojnie.
Dwóch tam jest, dwóch tam jest.
On jeszcze tu kurwa obok.
I plecy tu, katakumb surowy.
Jak chodzi, że tylko głowa, że tylko w głowę damage dostajesz?
Tak.
Tak.
Kat tu biegnie.
Dzięki za sprzedanie, ale okej.
Ja pierdolę.
<laughs> Ja jeszcze pizdę dał digla.
<laughs>
Przecież to jest jak nieśmiertelność, kurwa, przecież my headów nie trafiamy.
No nie no, ja trafiam akurat.
Niesamowite, kurwa.
A.
<laughs>
<laughs>
No Rysiu trafia.
Niesamowite.
No nie no, Rysiu operator, kurwa.
Masz dygas, na Digla gram.
Ja nie wiem, co tu mogę zrobić, stary, naprawdę.
Dobra, ale chłopie, przestań ryczeć,
Nie wiem, chuj.
Kryj te katakumby.
Jaja se robimy.
Dobra, no to teraz jesteś...
No teraz macie kurwa dojebane, nie?
Teraz macie przejebane, tak wam powiem.
Chłop ryczy, kurwa, cały odcinek, no.
Odpuszczają, mid, pod midem dwóch, dwóch pod midem, kurwa.
Dwóch nam idzie.
To niewidka kurwa jeszcze u psa.
Replika.
A czemu ty Dygasa nie wziąłeś?
A gdzie on był?
Co jest kurwa?
Dygas nam idzie gdzieś w prawo. Do prawej. Celuje plecy, idzie na wolku, kurwa, do tyłu i chuj.
Ej, chłop Rysia zagrał.
Pierdolony.
Chłop zagrał Rysia.
On tu jest.
Czyli...
Walcie go w pizdę tam.
To jest wazon, kurwa, myślę, że to jest ten.
On tu stał cały czas, ty go minąłeś, kurwa.
Replika. Tak, no, bo on
<laughs>
Ja pierdolę.
stał w miejscu tak jak replika, nie? Mówię...
Dobrze, DMG, pięknie, pięknie. Fajnie, fajnie.
Tak, dwie repliki by postawił ktoś 15 sekund, no.
I obok niego przebiegł i mnie gonił, kurwa.
Dobrze,
Mini odkutka, dwie rundy są, widzowie, jest dobrze.
Mini odkutka.
Musimy trzy ugrać, kurwa.
Mini odkutkowicz.
O kurwa.
O, Peworici.
Jesteś?
Tak.
Uważaj, będę się zamieniać.
O, tepają, tepają.
Zabij.
Kurwa. Ale obiłem Pevora chyba, kurwa, dosyć
Sorry, sorry, nie miałem broni w ręku.
Chodź
Ja mam diglaci
sporo.
za mną, chodź za mną.
tylko.
Kurwa, ty kurwa cpelu, ty sobie na pewno coś tam kręcisz. Nie, nie, natural, pierdol to, poczekaj na bombę. Poczekaj na bombę.
Skręcisz sobie coś. Bombardiro, krokodilo.
Trzymaj se w łapie, ale czekaj na tego.
Ta.
Czekaj na planta.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
Katakumbami idą, kurwa. Oczywiście, że tak. To za spierdolone miejsce, to jest do wyjebania z tej mapy.
A natural kucnął na pace, kurwa, i z kosą i nic nie robi.
Ja pierdolę.
DMG w tym miejscu na tych katakumbach już się z 5 razy wyjebał, nie?
No tak.
Ty on flesza chyba ma, kurwa, w łapie, bo stoi z fleszem w ręku. Uważaj.
Natural, po co ci shift?
To co?
Wallhacka ma, kurwa.
Aha. To jebać tą kurwę, nie?
Dawaj, idę po pakę.
Na respa rzuć, na respa rzuć, na respa rzuć. No,
Kurwa, na chuj to
No myślałem, że tam jest.
Nie, on biegnie na A biegnie. Dołem ci biegnie.
Kurwa, dostał w łeb.
ale mówiłem ci, czekaj na planta, czy coś, na wiesz, a jak będziesz mógł wiedzieć, tak.
A on miał fleszę?
Miał, miał.
Ta.
<laughs> No mówię, ta dziwka kucnęła i z fleszem w
A on rzuca ci w ścianę, kurwa, Konrad.
Ale widział, widział i tak.
ręku stoi w rogu gdzieś.
Ja chuj cię widział, no ale wiesz, o co chodzi.
Ale nie wiedział, że masz flesza.
O!
No teraz wygraliśmy chyba, co?
To ja czy co?
No chyba ta.
Patrz, jaka tam kumbami pójdzie, Rysiu.
Dojazd robi.
No ale stary, on ci cały czas chodzi z tymi katakumbami.
Na środku jest.
No kurwa,
Brawo, brawo.
Tam, że dojadę i sobie będziesz tylko łepek, tak?
Tak.
Kurwa mać!
Ja pierdolę, no ty karakanie jebany.
Jebać tą grę! Jebać tą grę! Ale kurwa mać!
Ale na chuj ci.
Ja miałem nieśmiertelność, rozumiesz, nawet nie zdążyłem kliknąć.
Karakanie.
No i ja cię reportuję, chuju mam.
Karakan jebany. Michał ma życia, a ten debil nie wiem co ma.
Kryj tam, kryj tam, kryj tam, kryj tam, bo on tu
Reportuję to, kurwa.
O kurwa, tutaj, dobra, akurat było B od respa, tak jakby ich.
kombinuje.
Dobra, zdradzam pozycję.
B od ich respa.
Biodry.
Gdzie naszym respem pewnie na B, kurwa.
Ma, jest tu.
Katakumby wszedł coś?
Kurwa, trafić nie mogę dziwkę.
O.
Dobrze.
Draco dałem w głowę.
Ja pierdolę, ale kurde fiflak tej.
A dostał Heady Donga?
Nie.
O.
Dobra panowie, katakumbami.
Nie wiem, jak Pevor dostałeś dwa w jednym, nie mam pojęcia, kurwa. M-ką strzelałem tylko.
<laughs> Nie, nejda dałeś jeszcze.
Katakumbami i jazdunia, panowie, katakumbami i jazdunia, kurwa.
Mają taktykę, więc uwaga.
Nie no,
Dobra, chuj w te katakumby, jak oni tam wejdą, już nie wyjdą z nich.
DMG, ty musisz robić tak, jak Ciastko ci robił, nie?
Ta, idę katakumbę.
Loda ma robić?
Tak, tak, tak.
Loda to też.
Chodź DMG tędy. No i na chuj to psujesz.
Ty!
Jeden mid, jeden B. Jeden, wiadomo, A.
Na daleko, Michał, na daleko, tam w stronę BS-a.
No to wazon u ciebie chyba, wiesz?
Chowa się, chowa się.
Kurwa mać.
Jeszcze jeden od BS-a biegnie.
Oni osrani na katakumby, nie?
Kurwa, nie trafiłem nikogo.
I katakumby, katakumby.
I'm bota miała dziwka.
Aimbot wallhack trujący.
Ale szybka sprzedajka. <laughs>
Biegnie od respa. Od ich respa biegnie, od ich respa, od ich respa.
Za tobą biegnie, goni cię, goni cię.
A to Rysiu jest, dobra, to chuj to no.
Tak, kurwa,
<laughs> Pięknie, pięknie, dobrze, git.
no kurwa. Dobra.
Boże, dało na start chociaż boosta, kurwa.
Fajnie, fajnie, no.
A to chuja daje ta pierwsza gra pistoletówka, bo w drugiej można dostać, wiesz, nie ma to, że o eko, eko, kurwa. Tu fully i plus W, kurwa, jest grane.
Dobra. Let's go,
Dobra,
Ja
let's go, bo
dobra.
się z tym wykurwię.
o!
O, to...
To może być okej.
O. Aha, dobra, pierdolę.
A tepnęli?
A.
Kura jest jedna i jednego biłem. Oni strasznie wolno z respa wychodzili w ogóle, strasznie wolno. Ja już myślałem, że oni są z przodu, a oni byli z tyłu, kurwa.
Z przodu, a z tyłu.
Kurczaczek jest jeden.
Chuj mu w kurę.
Kurczaczy tak zwane.
Kanałami, kanałami coś. Widziałeś?
No widziałem, rzuciłem w kurę.
<laughs> Dziwka. Na midzie i pod ten, nie?
Masz ich natural.
Jeden poda. Jeden mid.
Kurwa, to stoi cały czas, wypierdalaj stąd, idź tam na bombsite, kurwa.
Jeden poda był chyba.
Ole mu wyjebał.
Ja pierdolę, wykurwił mi. Na był.
Oj, dygas.
O.
No i co?
No i co, gówno.
<laughs>
Proszę cię, dygas.
Kurwa!
Ja pierdolę, unlucky.
O!
Miota się po gównie, lewo, prawo,
Za.
Nie ma problemu, nie ma problemu, stary.
kurwa. A ja zapomniałem, że mam tego, kurwa, no recall jeszcze.
Ale Michał się schował?
Ale tą kurę jak jebłem?
Byłem wcelowany.
Wiem, ja
Kurę ładnie zrobiłeś.
Ta.
specjalnie przybiegłem ten moment, żeby nie widział.
Bo Blachus, kurwa, zamiast stać na piździe, to dojeżdża tam.
No musiałem go wypędzić, stary, stamtąd, wiesz?
Tą kurą.
Ale kurę miał, kurwa.
Tak by było.
Żeby miejsce zrobił, więc git zrobił.
No ale łatwiej mu jeszcze było, bo
Masz.
Dobra, git zrobił, nie pierdol, kurwa, nie gramy sportowo.
odskoczył.
Graj, graj ty, graj ty. Ja to za...
Nie,
Ja gram.
No co ty, srakę mam.
ty grasz, Michał.
No to rzucaj, no.
Dobra, Dymanji robi im teraz, wiesz?
Masz. Czekaj, kurwa, bo guziki pojebałem.
Spoko.
O. Ja bym plus W dał za DMG.
Dobra.
To kliknij co trzeba klikać.
Ej, kurwa, ma te, wyłączają ammo pedałki.
Dobrze.
Jesteś zbyt blisko zapisanej pozycji.
I na A wchodzili.
Leży jakiś taki z respa chyba.
Kurwa, natura jaki rozpęta full auto tutaj.
Jest, ich res, nasz res, ich res raczej.
Od dołu czy od góry?
Od dołu był. Ale wiecie jak to Pevor, nie?
Oni nie grają tymi katakumbami, oni grają na Janku.
Coś tu zaszpąci.
O, ja się ustawili pod katakumby, kurwa.
Ja tam sprawdzałem, nie? Żeby Blackus tu na Janka nie wypierdalał, kurwa, nigdzie.
Kurwa, jaki dojazd. Ej, nie wiem, coś zepsute jest z tą powrotem, bo
Dobrze, dobrze.
Z dawaniem mocy, tak?
próbuję kliknąć
Teraz nie daję wam.
zbyt blisko zapisanej pozycji, a kurwa odbiegłem od
Ja cały czas tak daję.
Czekaj, macie?
tego.
No to jest dziwne, no.
Macie, dobra, git.
Ta moc jest zjebana, mi jeszcze ani razu jej dobrze nie użyło.
O, dzień dobry. Dobra, idźmy tam, no bo tam jest trochę czyściej.
Dobra.
I Pevor pod nakrycie.
Pod B biegną. Wallhacka ma.
<laughs>
Ej, odjebała się jakaś lipa.
Ja pierdolę, jakie ty jesteś gównem z wallhackiem, kurwa!
Ja pierdolę, nie wierzę. Nie. Bo <laughs> ile tych hitów dostałeś?
Ja cię DMG reportuję, nie?
Ty kurwo miałeś pakę?
Ja go reportuję, kurwa, nie?
A, zgubiłem pakę.
Pierdolony karypek, kurwa.
Oni na B byli.
Odjebałem tu kakarakę.
Chłop miał wallhacka, ja miałem tylko digla i mnie przez ścianę tłukł i go zajebałem jeszcze, no co za bot. Ale przysięgam, on nigdy globala nie miał, to jest niemożliwe, że on tak gra chujowo.
<laughs>
Jak może być tak miernym?
<laughs>
Ja nie wiem, czy ty Suprema miałeś kiedyś.
Oj, zobacz, natural cię właśnie zabił Zeusa.
Rysio Naturala.
Dobra, kurwa. DMG czemu? A, chuj ci w dupę, kurwa, zresztą.
<laughs> Jedź z nim, kurwa, jedź z nim!
Ja nie wiem, co ja zrobiłem, stary, bo ja przez ścianę widziałem, jak on dostał takie hity, mówię, dlaczego on
Ale
Chłop ma pakę
nie umiera?
miałeś, no miał pakę i to jest najgorsze, ale nieważne.
i wallhacka, ja nie miałem nic i go najebałem i stracił bombę jeszcze. Musisz z nim jechać, natural.
Doesn't matter. Nie, ja go pierdolę po prostu, wiesz? <laughs> Specjalnie to zrobił.
Gównem jest.
Ja pierdolę.
Jeszcze mnie obtłukł, kurwa, do
A tu jest tutaj.
Dobrze.
20 życia przez ścianę, nie?
Ale ja mam wallhacka, także dalej mogę informować.
No, możesz chuja pociągnąć. Tak jak przed chwilą to zrobiłeś.
Nie wiem co.
Kurwa, unlucky w chuj!
Kurwa, ja nie wiedziałem, że
Ja pierdolę.
97 w 6.
tego miejsca na mapie w ogóle nie znam.
No ja zjebałem, no, pozdrawiam.
W szoku byłem. No zjebałeś jak w chuj, no debilu, przegrałeś nam grę, chuj ci w dupę.
No, to tą rundę byśmy ugrali akurat, nie? To nie ma co gadać.
Na lekko, kurwa.
Dobra, full potów zera.
Co za karypek tej.
Byłoby ugrywane.
No ale trudno DMG, no jest okej, no nic się
Karypla, tak?
Full pot.
nie stało, stary.
Ale i kurwa posłuchałby się kurwą pierdoloną tylko.
Wyłączył mi moc, kurwa, wyłączył mi moc, gaz.
Tylko by się kurwa posłuchał, nie byłoby kurwa problemu, nie?
To tyle wystarczyło, ja wiem.
On se spróbuje swoje kurwa finezyjne zagrywki, kurwa, rodem kurwa z Orlika, kurwa.
Wyłączył mi moc, jak coś.
Piłkarz, kurwa, Ronaldinho z chuja.
Od B będą kręcić raczej to.
Kurwa mać, leci kurwa na tym, na łyżwach.
Niewidkę ma, ta?
Ja, no.
Nie no, klipa.
Niewidkę ma pojebany. Na A czy bez?
B.
Ja nie wiem, jak tam dobiec.
O kurwa, tutaj był schowany. Zapomniałem, że Natura ma takie kampy z kurwa z kutasa. Za ścianką był schowany jak coś.
Ja pierdolę. A ty mi ukradłeś tą ta życie na
No i chuj.
Kogo ja tu
start? A
Tak,
widziałem?
to jebać cię do spodu.
tak.
Kogo ja tam widziałem, kurwa, tak wyjechał z tym granatem?
Nie.
Pevora widziałeś, on na noclipie leciał, wiesz?
A. Nie, nie, nie. Dygas tak pikował.
Nie, to ja.
Ja.
Ja chowałem.
Dobra, kończmy to, kurwa, bo ja nie wiem, ja z DMG nie umiem grać, kurwa. To debil jest.
<laughs>
A patrzcie moje fragi, nie?
To jest wielki Global Elite.
Nie, jest okej.
O, zajebiście.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ładują się.
Ładują się w dupę.
Jeden chyba dojeżdża gdzieś.
Aha! Dobra, nie, jeden się ładuje spod A, kurwa, wszedł.
Dobra, git. Dobra, Michał.
Mida dojeżdżał, dobra.
A.
Git, zajebiście, zajebiście.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ładnie się tam w kaszę jada, kurwa, ten próbowali.
No ładnie się w kaszejada dymaliśmy, nie? Drabinę przyniosłeś, było fajnie, kurwa.
Chcesz dropa?
<laughs>
Chcesz dropa?
Ta, no możesz rzucić.
Czekaj.
Już jest kurde.
O, ja nie wiem, pomogłem mu.
O, ale kurwa,
O.
O.
ale flacici.
Oni stakują tak mi da, kurwa, widziałem. B tak odpuszczają.
A tu są te katakumby.
Wiecie, że giniecie.
Flash leci.
No.
No.
Natural z Zeusem na środku, skurwysyn.
Mam go. Mam go, mam go.
Mam go.
Robisz tam coś? A chuj tu biegasz, kurwa.
No tak o, stary, na spokojnie. Sząd i tak, tu jest głucho, stary.
Uważaj.
Głucho wszędzie.
I na sajcie dziś kutas jest zwalony.
No ta, ta.
Od góry coś, od góry coś.
Łup.
Z flashem stoi, kurwa. Dobrze, idź stąd w chuj.
Aha, kurwa, on mida wszedł, jebany.
Nie, no ty się słyszałeś, kurwa, że tupnął.
Dobrze. Uważaj, Rysiu.
A, no ten to jest w ogóle, kurwa, już w ogóle.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa.
O, patrzcie, jaki pojedynek, kurwa, za to
Ale kurwa, ja widziałem Rysia Powa.
Dobra, ugrasz go,
dostał, nie?
Ja.
Ja pierdolę, przecież
ugrasz go. On nie wie, co się
Jeszcze
tutaj,
dzieje.
On nie ma
na łeb go
kurwa.
przeładowanej emki,
porobił jeszcze i
Biegaj
kurwa, i nic nie wie.
chuj.
sobie na spokojnie,
I
Ja
będę zagłuszał, tak?
chuj.
pierdolę.
Kurwa, <laughs> nic nie słyszę.
A co ty
Co ty
Biegaj sobie na
No
zagłuszasz, jak to jest Rysiu,
spokojnie,
nie, no
słyszeć, ja to
kurwa?
dobra, to jest
nie słyszę w
biegaj sobie na spokojnie.
niemożliwe.
ogóle.
No, masz go.
Co tu się dzieje? Ja pierdolę, broi na raz i tyle.
Easy peasy, kurwa. Tak. Dobrze, natural.
Kurwa,
Ale nie, najlepszy był, ja widziałem połowa Rysia, jak DMG biega wokół niego, za jego plecami jakby, przed drzwiami, on wybiega przy drzwi i idzie prosto i chuj.
Ale tu jest mocarz tutaj.
No, tylko że szedł na shifcie, to DMG go nie słyszał po prostu, nie?
Tu jest tak mocno, kurwa.
Ej, kurwa! Kurwa! Dobra, na farcie wygrali. Na farcie, kurwa.
A co miałeś?
Uzdrawiające. I chciałem ich zawołać, kurwa.
<laughs>
a, już wiadomo, żeby się...
I już cofałem, żeby Negewa kupić, kurwa.
Blakus.
Wiedziałem, żeby się nie pierdolić.
No dobrze zrobiłeś, kurwa, bo byście to przejebali, jak chuj, jakbym tego Negewa wyciągnął, no ale kurwa, nie wiem, kurwa, no oni nie patrzą kto co ma, kurwa, nie?
Blakus, odwróć się.
Tylko plus dwu i chuj, od razu do respa.
No tak trzeba.
Tak trzeba.
No by kurwa to, że Rysiu kurwa eko zagrał, kurwa.
<laughs>
To jest nadzieja ogólnie, nie?
Dawaj, nie wiem, czy jebiemy go. W kaczkę.
Kaszkiet.
Spokojnie, bij.
No zagraj to mądrze, kurwa, mamy to szansę na dogrywkę wyciągnąć, kurwa.
Jestem pełen optymizmu.
Dawaj, dawaj.
B.
Po co? Nice. No i kurwa za wielki Rysiu, kurwa.
Kurwa mać! Ten pies mu trzyma.
Trzyma.
Zajebiście natural zrobił. Nie chciałem już podpowiadać, ale zajebiście zrobił, bo
Trzyma, trzyma.
Rysiu Maniana.
przeciął.
Od respa idzie gej, nie? Chyba.
No tak.
Albo do czego, stary?
Dopa, dopa. Giniesz.
Kurwa, tutaj za smokiem se
Pięknie.
Dobrze.
stanął.
Nice, Konrad.
Dzięki, dzięki, panie.
Dobre było to wjechanie pod respa.
No, ja tak zawsze robię.
Już nie chciałem krzyczeć, kurwa, bo nie mieliście jeszcze paki splantowane.
Masz. A rzuciłem ci, weź semkę,
Ja mam.
Daj Pevor broń.
bo semka za kasę
Dobra.
Ja ci mam dać bro.
zabrałem.
A tam daj se,
Nie ma.
Chcesz DMG?
kurwa.
Coś tego?
Nie, nie. O.
Kurwa, znowu się ładują, no przecież to jest pojebane.
No, ładują się.
Nie no, biegną na A.
Dobra, sram na nich.
Biegnie na A, jeden na B.
Ale ładuje ktoś kogoś.
Walkiem idzie na B ci, jak coś. Jeden.
Walkiem na B.
Walkę, cofnął, coś tutaj kurwa próbujesz robić. Dwóch pada masz.
<laughs> Pevor jest gej.
Pevor jest na B solo, oni dwójkę są na A. I Pevor gra na skraju mida.
Cofa kaszoja.
To jestem na B?
Pamiętaj, że widzi, nie?
O, ja jebie.
Jeden jest kurwa w tym, na dole, w tych kurwa kaszojadach.
Jest na sajcie na A.
Dobra, jest na
I ostatni
Był kaszojad.
dole, kurwa.
naładowany, ostatni naładowany.
Pies!
O kurwa. A pierdolę, ale odjebałem lipę.
Gdzie był?
Na midzie był.
Michał 750 życia, także pozdro.
Na midzie był.
Michał nie ma kurwa życia, on strzał tak na fejka.
Michał to ugra.
Widzisz go?
Kurwa.
Pierdala na B biegnie.
<laughs> Wyczuł, wyczuł.
Wiedziałem, że nie łykniesz. Wiedziałem, że nie łykniesz, ale myślę, że już odpuścisz finalnie.
Dobrze, ale dobrze było, dobrze było.
Kurwa, zobacz to, kurwa, ale mówisz, że chuja grasz u siebie, coś tam grałeś, kurwa, nie?
Coś tam... No coś tam grałem, coś tam grałem.
Ja gówno grałem to totalne, kurwa.
Coś tam rundek nachapaliśmy, no rewanż nie wyszedł, ale możecie zobaczyć sobie u Dygasa.
Nie no, ja uważam, Konrad, ustalmy jedno, wersja, przegłosujmy ją.
A mecz fajny, mecz fajny był. No.
Wina DMG, nie? 2 na 1, tak, 2 przeciwko 1, wina DMG.
Oczywiście, że tak, to była wina DMG, bo widzowie miał wallhacka i chuja zrobił, wiadomo. Trzymajcie się ciepło, zapraszam do chłopaków. I to było na tyle. Dzięki, że byliście.
Hello!
Elo!
Pozdro.